No cześć, no jak się macie? No właśnie już bardzo dawno nie wyrzucałem tutaj filmików, no żadnego filmiku, ale już od dawna zajmu właśnie zajmowałem się nad innym kanałem, który zacząłem e, dwa lata temu, no chyba dwa lata temu i o tym kanale no dzisiaj e, opowiadam. No właśnie e, dwa lata temu stworzyłem nowy kanał, e, w którym no robię e, i wyrzucam, po, wyrzu wyrzucam filmiki po angielsku. To dlatego, że no właśnie bardzo lubię podróżować i często no właśnie tworzę wideo e, z, z mojej podróży i czasami wrzucałem, no czasami wrzucam e, na polski i litewski kanał, ale kanały, ale no szczerze to na, no szczególnie na moim litewskim kanale no bardzo mało widzów, e, no bardzo, bardzo mało widzów no właśnie ogląda e, te filmiki z podróży. No na tym polskim no nie tak bardzo mało, ale chyba no jak będę miał e, więcej subskrybentów, subskrybentów, to chyba będzie, chyba no mniej widzów no będzie oglądał e, podróży, no wideo z podróży. No niestety. No o litewskim kanale tam no większość moich widzów właśnie lubi tylko oglądać e, wideo, e, no, które zrobiłem e, na Litwie. No więc e, z innych krajów, no na przykład z Japonii, z Ukrainy, to no w ogóle nie oglądają. To, no więc tak, e, dwa lata temu stworzyłem e, nowy kanał, w którym robię, no wrzucam e, wideo po angielsku, w języku angielskim i no myślałem, że myślę, że chyba więcej no ludzi, któ-, którzy no po, po prostu podróżować i jo, lubi, lubią, no po prostu lubią no oglądać wideo z podróży. No jak w języku angielskim to no ludzie z no całego świata może oglądać. To wtedy no będzie więcej, no to wtedy no chyba będę e, miał więcej e, właśnie subskrybentów.
No tak myślałem. I ponadto właśnie, no po prostu chciałem, chciałem ćwiczyć e, swój język angielski, bo no jak dwa lata temu to nagle zaczę, zaczęła się pandemia i w Japonii nie miałem e, więcej szans e, mówić po angielsku i no tutaj no, było bardzo, bardzo mało obcokrajowców, więc nie miałem w ogóle e, szans, e, okazji e, mówić po angielsku, ale, ale jak na YouTube to no zawsze mogę ćwiczyć swój angielski, zawsze mogę mówić, mówić po angielsku, no po prostu mogę ćwiczyć e, swoje mówienie. No mówienie jest e, bardzo, bardzo ważne, więc no tak właśnie. No tak, e, po prostu dzisiaj chciałem powiedzieć, że e, w tym polskim kanale no <laughs> już, już dawno nie zajmowałem się, ale no chyba powoli będę e, no zaczynać e, no właśnie wrzucać filmiki w tym polskim kanale. No dlatego, że już dawno nie wrzucałem e, wideo, filmiki, e, filmików e, na tym kanale, już no <laughs> prawie zapomniałem mówić po polsku, więc no więc przepraszam za to, ale mam nadzieję, że powoli no zacznę <laughs> wrzucać filmiki tutaj w tym kanale. A A jeśli chodzi o filmiki z mojej podróży, to no, te filmiki będą e, na, na moim angielskim kanale. I no właśnie już, już jest e, wiele wideo, filmików e, z podróży z Ukrainy, z Japonii i tak dalej. No najwięcej mam z Japonii. A będzie więcej z Irlandii, z może też z Litwy, no Litwy chyba nie. Z Ukrainy jeszcze, z Polski też będzie. No więc jeżeli chcecie oglądać filmiki z mojej podróży z innych, innych krajów, to bardzo no, serdecznie zapraszam na ten mój angielski kanał. No to wszystko dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia.